Dzień dobry. Dziś pokażę, jak zrobić macerat olejowy. E, macerat olejowy jest sens robić na roślinach, które zawierają związki czynne, które są rozpuszczalne w tłuszczach. Taką rośliną jest na przykład Bhringaraj, to jest indyjskie ziółko o łacińskiej nazwie Eclipta alba, które jest w ajurwedzie nazywane władcą włosów. Można więc zrobić macerat olejowy do użytku na włosy. Bierzemy roślinę, wsypujemy ją do słoiczka. Słoiczek musi być czysty, całkowicie wyparzony, pozbawiony różnych brudów i szczątek. To chwilkę trwa. Roślinę należy spsikać spirytusem. Robi się to po to, żeby naruszyć ścianę komórkową. Roślina sucha i tak ma już trochę naruszoną ścianę, ale spirytus pozwoli olejowi wejść do komórek roślinnych i wyjąć stamtąd te substancje, które są cenne. Bierzemy więc spirytus w atomizerze do psikania i spsikujemy roślinę. Dodatkowo pozwala to zabić jeszcze um, ostatnie bakterie, które mogłyby się znaleźć na powierzchni roślin i słoika. E, to też przedłuża życie maceratu. On y, nie będzie jełczał tak szybko, y, będzie lepszy. Myślę, że wystarczy. E, taką, e, taką roślinkę teraz odstawiamy na piętnaście minut, żeby ten spirytus zdążył wejść w te komórki roślinne. Po piętnastu minutach możemy naszą roślinę zalać olejem. E, ten macerat olejowy, który pokazuję, robię na roślinie suchej. Jeśli chcemy zrobić go na roślinie świeżej, musimy zalać roślinę albo gorącym olejem, albo zrobić to na, na ciepło, czyli w kąpieli wodnej, którą pokażę później. No dobra, to zalewamy. Tutaj mam oliwę z oliwek, e, ponieważ jest to bardzo dostępny, dość odporny na jełczenie olej, ale można wybrać olej, który najbardziej lubimy. Może to być nawet słonecznikowy, jeśli komuś nie szkodzi, a może być taki, który jest bardziej podatny na jełczenie, jeżeli wykorzystamy macerat szybko. Oleju musimy nalać tyle, żeby przykrył rośliny. Wszystkie części, które będą wystawać poza powierzchnię oleju, będą podatne na psucie się i na pleśnienie. Więc nalejemy tyle oleju, żeby przykrył wszystkie rośliny. Zmyję tutaj z boku roślinki, żeby sobie swobodnie pływały. Słoik zamykamy szczelnie I odstawiamy w ciemne, ale dość ciepłe miejsce. Nie wstawiamy go do lodówki, ponieważ ekstrakcja e, substancji czynnych z rośliny zajdzie najlepiej w dodatniej temperaturze piętnaście dwadzieścia stopni. Także odstawiamy w ciemne miejsce. Kolejny sposób na zrobienie maceratu, e, taka wersja na szybko, jeśli potrzebujemy tego maceratu już kolejnego dnia, to e, maceracja na ciepło. Zrobimy to w kąpieli wodnej e, i robi się to tak. Bierzemy słoik, tak samo jak ostatnio. E, bierzemy roślinkę, z której chcemy zrobić, tym razem wezmę nagietek. E, I tak samo jak wcześniej psikamy roślinę spirytusem. Zapakuję sobie tutaj tego nagietka i psikamy spirytusem. Tak samo jak wcześniej roślinę odstawiamy na piętnaście minut, ta już jest odstana i zalewamy ją olejem. Tym razem to musi być olej odporny na podgrzewanie. Nie będziemy go zagotowywać, ale temperatura osiągnie te siedemdziesiąt stopni, także polecam oleje odporne. Mm, oliwa z oliwek jest uniwersalna, pasuje też tutaj, więc zalewamy. Znów musimy zadbać, żeby cała roślina była pod powierzchnią oleju. Sobie ją tutaj upcham łyżeczką. Zakręcamy. I teraz kąpiel wodna. Robimy to w kąpieli wodnej, nie bezpośrednio mm, grzejemy olej i nie, nie bezpośrednio wsadzamy słoik do grzania, po to, żeby nie przegrzać tego oleju, żeby ta roślina w środku nie spaliła się zwyczajnie. Więc do garka z wodą wsadzamy szmatkę na dno. Niech sobie poburczy. Szmatka będzie izolować nam słoik y, od gorącego dna garnka. I na to wsadzamy słoik z naszym maceratem. Włączamy y, kuchenkę na grzanie. Macerat trzymamy w kąpieli wodnej y, przez około godzinę. E, cały czas utrzymując bardzo ciepłą wodę, ale nie gorącą, tak żeby ona nie wrzała. Staramy się takie osiemdziesiąt stopni utrzymać w garnku. Po czym kuchenkę wyłączamy i dajemy temu ostygnąć. E, ten macerat z kąpieli wodnej trzeba odstawić jeszcze na całą noc e, i rano można zlać już gotowy maceracik.
Zlewanie pokażę na maceracie, który nastawiłam około tydzień temu. Powinnam dać mu jeszcze chwilę dłużej postać, ale pokażę Wam na nim, jak zlewać taki macerat. Bierzemy kolejny czysty słoik. To jest naprawdę ważne, żeby one były czyste i wyparzone. Sitko o cienkich, o bardzo małych oczkach. Można zlewać przez gazę lub coś analogicznego. I zlewamy. Odciskamy nasz materiał roślinny bardzo mocno, żeby wycisnąć z niego cały olej. Można użyć też praski do odciskania takiego maceratu. E, może to też być taka praska do odciskania herbaty. E, różne są pomysły. Ja Wam pokazuję taki prostszy. Odstawiamy roślinkę. Macerat nagietkowy powinien mieć trochę bardziej pomarańczowy kolor niż ten. To jest y, dlatego, że, że on stał tylko tydzień. Minimum dwa są potrzebne. Jednak dalej Wam na nim pokażę, co zrobić. E, żeby taki macerat zakonserwować, dobrze jest dodać do niego witaminę E lub olejki eteryczne. Już w stężeniu jeden procent witamina E, e oraz olejki eteryczne są konserwantem i ten macerat będzie po prostu dłużej świeży, dłużej będzie zdatny do użytku. Biorę więc witaminę E. E, odmierzyć jeden procent to znaczy trzeba będzie zważyć ten olej i policzyć po prostu, ile to jest jeden procent masy witaminy E. Tu sobie odważyłam jeden procent masowy witaminy E. Teraz ona jest też dość gęsta, zależy jaką, jaką kupicie. Ja sobie po prostu wymyję tym maceratem. Widać, jak się rozpuszcza na dnie. Tego nie widzicie, ale ja widzę. Witaminę E używamy dlatego, że ona jest rozpuszczalna w tłuszczach i jest konserwantem, antyoksydantem, że będzie nam ten macerat ładnie konserwować. Zlewamy z powrotem. Możemy jeszcze zamieszać nasz macerat. W nim teraz znajduje się dość dużo resztek roślinnych. To jest jakiś pył, pozostałości tych płatków. Zakręcamy, odstawiamy na noc. Rano na dnie powinna zebrać się warstewka tych chęchów, tych właśnie szczątków roślinnych. Wtedy zlewamy ten czysty, klarowny macerat z nad tego osadu i tego używamy. Tą część, która jest nieklarowna, która jest mętna, trzeba niestety odlać, usunąć, bo ona będzie też przyspieszała psucie tego maceratu. Także odstawiamy, czekamy następnego dnia.
Kiedy już ten macerat będzie klarowny, e, możecie dodać do niego jakiś swój ulubiony olejek eteryczny e, dla zapachu i dla dodatkowego działania. Ja ostatnio lubię bardzo cytrusowe, więc grejpfrutowy tutaj mam i sobie potem dodam. E, ja robię te maceraty dlatego, że e, zależy mi często na mm, takiej formie, którą mogę przerobić potem w maść lub mogę bezpośrednio nakładać na włosy, na skórę. I macerat właśnie wybiera te substancje z rośliny, które są rozpuszczalne w tłuszczach. To też jest wybiórcze, można sobie wyjąć z rośliny tylko to, co się chce. Alkohol wyjmie coś innego, woda coś innego, olej coś innego. Także po to je robię. Jeżeli macie jakieś pytania w kwestii robienia maceratów olejowych, spokojnie można zadawać w komentarzach, spróbuję odpowiedzieć na wszystkie. Ja także napisałam artykuł o tym, który ma więcej szczegółów, bo temat jest bardzo szeroki. Więc więcej szczegółów znajdziecie w artykule, on będzie podlinkowany prawdopodobnie pod filmikiem. Można tam zajrzeć. Czekam na pytania, na różne komentarze i uwagi i dziękuję bardzo.